Witajcie ponownie, z tej strony Kantal, pora na rozwiązanie konkursu związanego z dziewięcioleciem mojej działalności na YouTubie. Dzisiaj, moi drodzy, postanowiłem, że rozdam nagrody wszystkim, ale z racji tego, że mam ich kilka i chciałbym, żeby było sprawiedliwie, to mamy klasycznie losowanie kufelkowe. Zatem na pierwszy ogień idzie Happy's Humble Burger Farm. Tam da, tam da, tam da, dam. Nagrodę wygrywa Logarytm MS. Będę zbliżał do kamery. Mam nadzieję, że to... O! Złapię. Brawo. Druga gra to Broken Universe. Tam da, tam da, tam da, dam. Piotr Kozłowski. Gratuluję. Trzecia gra to Undungeon. Tam da, tam da, tam da, dam. Rajstand. Coś mi ta kamera nie trybi, ale mam nadzieję, że wszystko widać. Kolejna gra to Papetura. 3 sztuki, więc lecimy. Pierwsza leci do Jojo Man. Gratuluję. Druga leci do tam da tam da tam da tam. Flik Flikowski. Gratuluję. I trzecia leci do tam da tam da tam da dam. Johnny Joestar. Gratulacje. I ostatnia gra, którą dorzuciłem, jest Grizzland. I leci do ostatniej osoby, która się zgłosiła, MG Mat. Brawo. Serdecznie gratuluję wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie. Mam nadzieję, że gry wam się będą podobać. Jeżeli tak, wpiszcie recenzję na Steamie, co ucieszy mnie i twórców. A tymczasem zgłoście się na e-mail kantal.streamy@gmail.com. Oczywiście ten e-mail jest w opisie tego filmu i dzięki temu będę mógł wam wysłać gry. Dzisiaj dziękuję serdecznie, miłego wieczoru, do usłyszenia, na razie, cześć!